Witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj będzie szybki unboxing zegarka, który kupiłem całkiem niedawno, ale nie miałem czasu, żeby go otworzyć, a nie chciałem psuć sobie zabawy otwierając go, a później robiąc taki, powiedzmy, fejkowy unboxing, więc zegarek od paru dni leży zamknięty w paczuszce, tak jak widzicie, wszystko elegancko zamknięte, nigdzie nie otwierane, nie sklejane i tak dalej, i tak dalej. Co to za zegarek? Słuchajcie, zaraz się dowiecie. Otwieramy. Będzie. Tadam! Tak jak widzicie, obiektem dzisiejszego unboxingu będzie zegarek marki Seiko. Ale co to będzie za zegarek? Już spieszę z wyjaśnieniem. Otwieramy pudełeczko. Słuchajcie, zegarek jest używany. Kupiłem go na OLX-ie od jednego sympatycznego dżentelmena. Instrukcje, książeczki, wszyscy wiedzą, znają i nie czytają. Lecimy. Pudełeczko. Jest pudełeczko, typowe sejkowe pudełeczko. Chociaż może nietypowe. Nie przypominam sobie. No w każdym bądź razie białe, proste, tekturowe pudełeczko. Tu nie mamy żadnych cudów, ale cud mamy w środku. O! Część z Was już pewnie się domyśla, co to za zegareczek, a tym, którzy się nie domyślają, to zaraz powiem. Jest to Seiko Turtle, czyli dla miłośników marki wiadomo, o co chodzi, a dla niemiłośników jest to Seiko Żółw, a dokładnie, słuchajcie, model zobaczcie. Jest to edycja limitowana zegarka Seiko Turtle w wersji takiej, powiedzmy, czarnej, takiej wersji PVD z powłoką, jakby to zwał, tak zwał. W każdym bądź razie zegarek w nietypowym pokryciu kolorystycznym koperty. Tak jak widzicie, nie jest to stalowy kolor wykończenia i tak dalej, ale ja też bym się nie zgodził całkowicie z sformułowaniem, że to jest czarna koperta. Ja bym Wam powiedział, tak jak widzę na żywo, tutaj kamera tego nie odda. Według mnie jest to taki mocno, mocno szaro-stalowy, przechodzący w prawie czerń, taki czarny dym. Ciężko określić jednoznacznie ten kolor, ale robi to na żywo bardzo fajny efekt. No koperta żółwia, wiadomo, o co chodzi.
Jestem trochę podekscytowany, słuchajcie, nie szykowałem się do tego unboxingu, tylko chciałem jak najszybciej nagrać ten film i otworzyć zegarek i przymierzyć. Zanim jednak o tym zegarku coś więcej, to na nadgarstku dzisiaj też Japończyk Casio DW 6900 w wersji udającej skórę krokodyla. Ale wracajmy do bohatera. Seiko żółw. Koronka na godzinie czwartej, szkiełko sejkowski hardlex, w środku mechanizm automatyczny, bezel jednokierunkowy, słyszycie? Chociaż centruje dobrze. No tak jak u Seiko. Różnie z tym bywa, ale według mnie w tym egzemplarzu jest ok. Coś więcej o zegarku. Jest to edycja limitowana Save the Ocean, więc nie wiem, czy widać tutaj, czy kamera dobrze to odda. O, teraz widać elegancko. Widzicie, jakie jest wykończenie tarczy? Od takiego jasnego niebieskiego, fioletowego przechodzące w dół w coraz ciemniejsze tony aż tam na samym dole na godzinie 6. Zobaczmy sobie może, jak ten mechanizm pracuje. Zegarek posiada oczywiście funkcję dokręcania koronką i posiada również stop sekundę. Widzicie, datownik dwuczłonowy, jest dzień tygodnia i dzień miesiąca. Ustawmy może godzinę. Będziecie wiedzieli, o której nagrywam filmy. Ale równie dobrze może być w nocy. Datę ustawimy kiedy indziej. Oczywiście koronka, jak to w diverze, zakręcana, 200 metrów wodoszczelności. No powiem Wam, jak na zegarek używany, tak jak sprzedawca obiecywał, bardzo dobry stan. Ja tu na razie nie widzę niczego takiego. Nie widzę żadnych uszkodzeń specjalnych, obdrapań, rys, niczego takiego. Widzę za to świetny zegarek, świetnie wykonany. Chociaż no wiadomo, no, szafir dopełniałby tutaj roboty, no ale go nie ma, nie ma co narzekać. Może parę informacji technicznych. To, co już mówiłem. 200 metrów wodoszczelności, automatyczny mechanizm Seiko 4R36, rezerwa chodu około 40 godzin na 24 kamieniach. Zegarek jest wykonany ze stali szlachetnej, ze specjalną powłoką, ale nie będę Wam mówił jaką, gdyż nie wiem. Szkło, o którym mówiłem, mineralne, utwardzone, sejkowski hardlex.
Szerokość koperty według producenta to 45 mm, a grubość to 13,4 mm. A od ucha do ucha, słuchajcie, to musielibyśmy sobie zmierzyć, co zaraz zrobimy. Suwmiarka jest tutaj pod ręką, ale zobaczymy zaraz, czy uda mi się to dobrze, dobrze złapać. Od ucha do ucha, słuchajcie, tak na moje uczciwe, stara dobra suwmiarka, widzicie, około 47,5, 48. Nie będziemy teraz dokładnie mierzyli milimetrów. Czyli to, co Seiko robi najbardziej, to, co Seiko robi najlepiej, czyli mimo szerokiej koperty, bo nie ukrywajmy, że 45 mm to jest szeroka koperta, krótkie uszy. Dzięki temu bez względu na wielkość nadgarstka, ten zegarek będzie na tym nadgarstku dobrze wyglądał. Koronka na godzinie czwartej, też duża wygoda, bardzo charakterystyczna koperta, bransoleta, pełne, pełne ogniwa, tak jak widzicie. No tutaj o, teraz widać na kopercie ryski. No i przy takim pokryciu, taką powłoką, takie ryski na zegarku będą czymś normalnym. Oczywiście zapięcie, też rysy, wiadomo, od desk divingu. No niestety bransoleta i zapięcie tutaj najprostsze, jakie może być. No niestety tutaj Seiko mocno oszczędza, a szkoda. No, zabezpieczenie podwójne, mamy tutaj przycisk, jak widzicie, i zamknięcie z tej strony, ale generalnie bransoleta bardzo fajnie wykonana i prezentuje się spójnie z zegarkiem bardzo, bardzo sympatycznie. I to słuchajcie, chyba na tyle, co chciałbym Wam o tym zegarku powiedzieć. Wskazówki charakterystyczne dla większości diverów Seiko. Podobne mam, bardzo podobne w SKX-ie 007. Nakładane indeksy. Tarcza bardzo, bardzo fajnie się prezentuje. Na tarczy logo Seiko, znaczek Prospex, informacja o automatycznym mechanizmie i wodoszczelności 200 metrów. Bezel, tak jak widzicie, dwukolorowy. Ta część od godziny 12 do godziny 3 w takim kolorze granatowym, a reszta w kolorze czarnym. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie. Według mnie bardzo fajna edycja żółwia. Jeszcze wrzucimy może, słuchajcie, na nadgarstek. A przed tym jeszcze zobaczymy sobie, jak wygląda luma w tym zegarku.
Chwilę naświetlimy. Seiko słynie z dobrej lumy, więc efekt powinien być dosyć dobry, ale nie przekonamy się, dopóki nie zobaczymy sami. Słuchajcie, teraz... O, zobaczcie. Nie, no jest rewelacja. A wskazówka minutowa jest w innym kolorze niż cała reszta lumy. I to, co, słuchajcie, mnie zdziwiło, bo spodziewałem się takiej zielonej lumy jak w SKX-ie, a tutaj mamy taką niebieską, bardziej jakby zbliżoną do zegarków Citizena. Nie no, efekt naprawdę bardzo fajny. I jeszcze, słuchajcie, zrobimy szybko nadgarstek. Krokodyl na biurko i ubieramy żółwika. Bransoleta nie jest dopasowana na mój nadgarstek, ale zobaczcie sobie. Tak jak mówiłem, zegarek leży perfekcyjnie. Ze względu na krótkie uszy, mimo że jest dosyć sporym zegarkiem, to te uszy nie wystają poza nadgarstek i wygląda naprawdę, naprawdę elegancko. Napiszcie, słuchajcie, w komentarzach, co sądzicie, czy podobał Wam się kolejny film, czy podobał Wam się przede wszystkim zegarek. I zapraszam Was na kolejne unboxingi i recenzje. Serdecznie pozdrawiam. Cześć.